Cześć, jestem Jacek, znany jako Bagnet i zajmuję się edycją wideo od dwa tysiące osiemnastego roku. Chciałbym Ci pokazać, w jakie kreatywne sposoby dzięki montażowi możesz ulepszyć swoje filmy, które wrzucasz na social media. Pokażę Ci, co będziesz mógł zrobić w aplikacji Edits od Instagrama, a co w DaVinci Resolve. Bo bardzo ważne jest dla mnie, abyś z wiedzą, którą ja Ci przekażę i Twoimi pomysłami nauczył się edytować w darmowych programach, tak jak sobie tylko wyobrazisz. Nieważne, czy chcesz tworzyć reklamę dla swojego biznesu, czy budujesz markę osobistą w internecie, a może edytujesz nagrania z gier komputerowych dla siebie lub innych youtuberów. Jeśli tylko jesteś kreatywny i lubisz się uczyć, osiągniesz sukces. Jak widzisz, nie jestem już takim młodym szczylem. Zrobiłem ponad setkę filmów oraz brałem udział przy produkcji materiałów na dziesiątki kanałów, ale wiesz co? Zacząłem to robić bardzo późno, bo zawsze miałem w głowie ograniczenia. Ale nie tylko. Całą młodość nie miałem dobrego kompa, a w domu nie przelewało się, więc pierwszą prawdziwą edycję, a nie tylko takie cięcie i klejenie, zacząłem dopiero siedem lat temu na laptopie mojego pracodawcy. O czym nie wie do dzisiaj. I to w Blenderze. Zawsze uwielbiałem fajnie zmontowane filmy, a najbardziej imponowały mi genialne teledyski. Jednak z każdej strony czułem ograniczenia. Brak kamery, wspomniany komp, brak wiedzy, żadnych programów do edycji sprawiał, że długo nie realizowałem swojej pasji. Ale czasy się zmieniły. W dwa tysiące dziewiętnastym roku złożyłem swój pierwszy komputer z prawdziwego zdarzenia i wpadłem. Najpierw na HitFilm Express, potem na Sony Vegas, potem Premiere Pro, CapCut, aż w końcu wyłonił się on. DaVinci Resolve, który zmienił moje życie. Responsywny, nie kraszujący się, zaawansowany, a jednocześnie przy odrobinie dociekliwości naprawdę bardzo logiczny. I założę się, że on też zmieni i twoje życie, jeśli potrzebujesz połączyć swoje nagrania. Premierę akurat miał też darmowy konkurent CapCuta, którego również Cię nauczę. Swoją wiedzą i doświadczeniem pomogłem dziesiątkom, więc teraz czas na Ciebie. Więc instaluj Edits albo odpalaj DaVinci Resolve i skorzystaj z mojej wiedzy, inspiruj się moimi wrzutkami i twórz jakościowy content z bagnetem. Cały ten film nagrałem w jeden dzień i zmontowałem drugi tylko i wyłącznie darmowymi programami, więc Ty też się nauczysz. A zatem wsiadasz na pokład? Wciśnij subskrybuj.